Dzień dobry, witam Was na kolejnej lekcji. Dziś chciałabym opowiedzieć Wam o początkach polskiego parlamentaryzmu. Czym jest w ogóle parlamentaryzm? Jest to taki system rządów, w którym parlament, czyli Sejm i Senat, ma udział we władzy, jest organem ustawodawczym. Parlamentaryzm jest takim systemem rządów, który występuje w ustroju demokratycznym. Parlamentaryzm mamy też obecnie w Polsce. W polskim Sejmie zasiada teraz 460 posłów, a w Senacie 100. Są 100 senatorów. Są oni wybierani w poszczególnych okręgach wyborczych przez obywateli w wyborach bezpośrednich, gdzie obowiązuje zasada proporcjonalności w Sejmie i zasada większości w Senacie. Początki polskiego parlamentaryzmu sięgają wieku XIV, kiedy to król, który chciał podjąć ważne decyzje państwowe, poza Radą Królewską, czyli takimi najważniejszymi doradcami, zaczął zapraszać na obrady szlachtę. Ze względu na udział szlachty w rządzeniu państwem, okres ten będziemy nazywać demokracją szlachecką. Demokracja szlachecka, czyli demokracja pochodzi od dwóch słów właśnie greckich, które oznaczają inaczej rządy ludu. Szlachecka dlatego, że tutaj szlachta odgrywała tą najważniejszą rolę w rządzeniu państwem. A kim była szlachta? Polska i Litwa w średniowieczu były tak jakby podzielone na kilka takich ważnych grup społecznych.
Jedną z nich była szlachta, czyli potomkowie rycerzy. Rycerze w zamian za udział w wojnach otrzymywali od króla ziemię. I ta ziemia była dziedziczona przez kolejnych potomków. W ten sposób tutaj szlachta bardzo się bogaciła. Była jednak taką grupą bardzo małą, jeżeli bierzemy pod uwagę wszystkich obywateli, bo liczyła od 6 do 10% i była też bardzo zróżnicowana, ponieważ mieliśmy taką najbogatszą warstwę, czyli magnaterię. Oni posiadali pałace, byli właścicielami też kilkudziesięciu miast czy wsi, czasami nawet kilkuset. Mieliśmy szlachtę średnią, trochę uboższą, która mieszkała w dworkach i posiadała właśnie tak do kilku wsi. Była też szlachta zagrodowa, która miała tutaj swój dworek i gospodarstwo, na którym pracowała też fizycznie, oraz najbiedniejsza część szlachty, czyli szlachta gołota. Była to szlachta pozbawiona majątku, bardzo często taka, która służyła tutaj jako pomoc domowa magnaterii. Tym, co łączyło szlachtę, był to herb, jakby przynależność do jakiegoś konkretnego rodu oraz szabla. W jaki sposób szlachta doszła do władzy? Początkowo krajem rządził król i Rada Królewska. Natomiast król, aby zachęcić tutaj szlachtę do udziału w pospolitym ruszeniu, pospolite ruszenie to był taki obowiązek stawienia się do walki przez szlachtę, która też musiała zadbać o to, o uzbrojenie właśnie tutaj, o broń. Taki obowiązek obrony państwa. I w związku z tym, żeby ich zachęcić, to król wydawał różne przywileje. Niektóre z tych przywilejów dotyczyły właśnie sprawowania władzy. Na mocy przywileju nieszawskiego, czyli takiego wydanego w miejscowości Nieszawa w 1457 roku, Królowi nie można było bez zgody szlachty uchwalać nowych praw, nakładać nowych podatków czy zwoływać pospolitego ruszenia. Król mógł sam decydować właśnie w sprawie miast królewskich, len czy chłopów w królewszczyznach. Królewszczyzny to były takie właśnie ziemie, którymi władca zarządzał bezpośrednio. Natomiast około pół wieku później, czyli w 1505 roku na Sejmie w Radomiu uchwalono taką konstytucję sejmową. Ona nazywała się Nihil Novi po łacinie, a po polsku to znaczy nic nowego. I na mocy tej konstytucji sejmowej król nie mógł już podejmować żadnych decyzji bez zgody szlachty. Czyli widzimy, że w zamian za tutaj udział w pospolitym ruszeniu król pozbawił siebie możliwości decydowania samodzielnie o sprawach państwowych. I takie obrady, w których uczestniczył król, Rada Królewska i szlachta, będziemy nazywali Sejmem Walnym. Z czasem Rada Królewska przekształciła się w osobną izbę, izbę wyższą, nazywaną Senatem. Natomiast tutaj szlachta utworzyła izbę niższą, nazywaną Izbą Poselską. I te trzy tutaj stany sejmujące decydowały o sprawach państwowych. Kto ze szlachty brał udział w tych obradach Sejmu? Zanim doszło do Sejmu Walnego, to w poszczególnych regionach Rzeczpospolitej odbywały się sejmiki ziemskie. Na tych sejmikach ziemskich decydowano o sprawach lokalnych, na przykład o naprawie różnych obiektów albo o udzielaniu pomocy mieszkańcom miasta bądź wsi, ale wybierano także posłów na Sejm Walny, takich reprezentantów, którzy otrzymywali także instrukcje poselskie, czyli wskazówki, jak powinni głosować właśnie w jakiejś danej sprawie.
Gdzie i jak często zwoływano sejmy? Początkowo sejmy odbywały się w kilku miastach. Najczęściej był to Piotrków, Radom lub Lublin, także Grodno. I najczęściej było to w kościołach. Dopiero od drugiej połowy XVI wieku przeniesiono miejsce obrad na Zamek Królewski w Warszawie. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że Warszawa stała się stolicą Polski. Przeniesiono stolicę z Krakowa do Warszawy, a po drugie posłowie z Litwy mieli też bliżej do Warszawy, kiedy przybywali na Sejm. Dodatkowo od XVII wieku postanowiono, że co trzeci Sejm będzie odbywał się na Litwie. I początkowo też nie było to uporządkowane, w jakim czasie, ale z czasem zdecydowano, że taki Sejm walny będzie zwoływany minimum raz na 2 lata i będzie trwał przez 6 tygodni. W sprawach nadzwyczajnych, głównie dotyczyło to spraw podatkowych lub wojskowych, król mógł zwoływać sejm właśnie taki nadzwyczajny, który trwał 2 tygodnie. I ten sejm mógł być zwoływany <clears throat> tutaj z różną częstotliwością. Jaka była tematyka obrad Sejmu? Najczęściej dyskutowano na temat uchwalenia nowych praw, wysokości lub nowych podatków, a także pospolitego ruszenia. Dodatkowo od roku 1573 na sejmach także zaczęto wybierać króla. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że w 1572 roku zmarł król Zygmunt August. Nie pozostawił tutaj po sobie męskiego potomka, który przyjąłby tron, i postanowiono, że król będzie wybierany przez posłów polskich i litewskich. I tak na początku zwoływano sejm tak zwany konwokacyjny. W czasie obrad tego sejmu decydowano o miejscu i czasie wolnej elekcji, a także zgłaszano kandydatów do tronu. Niekoniecznie byli to Polacy, ale także tutaj reprezentanci innych państw. Później, kiedy już zorganizowano Sejm konwokacyjny, to był organizowany Sejm elekcyjny, czyli Sejm, na którym wybierano króla. I trzeci Sejm to Sejm koronacyjny, czyli tak jak sama nazwa wskazuje, odbywała się na nim koronacja. Dodatkowo po każdym właśnie takim sejmie odbywały się sejmy relacyjne, czyli ci posłowie, którzy brali udział w sejmie walnym, wracali do swoich domów, organizowano ponownie takie sejmiki ziemskie i na tych sejmach zdawano relacje z tego, co wydarzyło się na sejmie walnym. W jaki sposób głosowano w czasie obrad takiego sejmu? Obowiązywała zasada jednomyślności. Co to oznaczało? Wszyscy tutaj senatorowie czy posłowie musieli zgadzać się za na przykład uchwaleniem nowego prawa. Nawet jeżeli jedna osoba się nie zgadzała, to takie prawo nie mogło wejść w życie. I taka zasada obowiązywała do roku 1791, czyli do momentu uchwalenia Konstytucji 3 maja, pierwszej konstytucji w Europie, drugiej na świecie, która wprowadzała tak zwany system większościowy, czyli minimum 50% posłów i senatorów musiało opowiadać się za wejściem ustawy w życie. Konstytucja 3 maja dodatkowo znosiła liberum veto. Była to taka zasada, która bardzo psuła właśnie demokrację w Polsce, ponieważ polegała ona na tym, że jeżeli jakiemuś posłowi nie podobała się propozycja ustawy, to mógł on właśnie tutaj użyć słów liberum veto, czyli inaczej wolno nie pozwalam, i doprowadził do zerwania Sejmu, który musiał od nowa tutaj Rozmawiać i proponować zmiany. W związku z tym bardzo trudno było przeprowadzić w państwie jakiekolwiek reformy. Ważne jest również to, że król, senat oraz Izba Poselska razem nie obradowały. To znaczy, kiedy doszło do Sejmu Walnego, to izby obradowały osobno, zgłaszały tutaj propozycje zmian i dopiero spotykano się na wspólne głosowanie. Temu głosowaniu przewodniczył marszałek. Dzisiaj również mamy w Sejmie marszałka, który posiadał taką laskę marszałkowską i rozpoczynał właśnie Sejm, uderzając tą laską o podłogę, i miał też za zadanie pilnować właśnie takiego porządku, żeby nikt tutaj nie zakłócał wypowiedzi kogoś i udzielał głosu poszczególnym posłom. Więc tak to wyglądało. W czasie sejmów też było takie niebezpieczeństwo, że dojdzie do jakiegoś sporu, jakiejś kłótni między dwoma posłami, senatorami czy nawet grupami. Dlatego właśnie taka ciekawostka, że na obrady Sejmu zakazano też przynoszenia broni, ponieważ wtedy, tak jak powiedziałam, no każdy mógł posiadać szablę, później też jeszcze broń palna się pojawiła i obawiano się, że tutaj może dojść do rozlewu krwi, kiedy różne strony były w opozycji do siebie. I to wszystko, jeśli chodzi o historię polskiego parlamentaryzmu. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia na kolejnej lekcji.